W cyklu Triki matematyczne, mnożenie błyskawiczne, czyli mnóż szybciej niż kalkulator. Otóż jeśli mamy liczby bliskie setki, możemy mnożyć naprawdę błyskawicznie. Przyjrzyjmy się. Na przykład 97 razy 96. Wynik będzie liczbą czterocyfrową, dlatego że 100 razy 100 to 10 tysięcy, czyli to jest najmniejsza liczba pięciocyfrowa. Teraz tak, potrzebne nam są dopełnienia do setki. Dla 97 dopełnieniem jest trójka. Dla 96 dopełnieniem do setki jest czwórka. Pierwsze dwie cyfry uzyskujemy w następujący sposób. Albo od pierwszej liczby odejmujemy drugie dopełnienie, czyli 97 odjąć 4 to jest 93, ale równie dobrze możemy od 96 odjąć 3 i też otrzymujemy 3. To są pierwsze dwie cyfry naszego wyniku. Aby otrzymać następne dwie cyfry, tak naprawdę wystarczy wymnożyć te dopełnienia, czyli minus 3 razy minus 4 albo 3 razy 4 to jest 12. W ten sposób otrzymaliśmy nasz ostateczny wynik, czyli 9312. Sprawdźmy. 97 razy 96. Dodajemy dwójka, jedynka, trójka, dziewiątka, czyli 9312, OK. Weźmy teraz jeszcze jeden przykład. 97 razy 98. Nasze dopełnienia to dla pierwszej liczby trójka, dla drugiej liczby dwójka. Odejmujemy od pierwszej liczby dopełnienie drugiej liczby, czyli 97 odjąć 2 to jest 95. Mamy pierwsze dwie cyfry. Teraz wymnożymy dopełnienia, czyli 3 razy 2 albo minus 3 razy minus 2 to 6. Musimy uzupełnić zerem, bo wynik jest czterocyfrowy. I w ten sposób mamy 9506. I jeszcze jeden przykład, 96 razy 94. Dopełnienie pierwszej liczby to czwórka. Dopełnienie drugiej liczby to szóstka. Odejmujemy od pierwszej liczby dopełnienie drugiej liczby, czyli 96 odjąć 6 to jest 90. Wymnażamy dopełnienia i otrzymujemy 4 razy 6 to 24. Jeśli trochę poćwiczysz, to nawet nie będziesz musiał pisać tych dopełnień. Zrobisz to w pamięci. Spróbuj i zaimponuj kolegom albo rodzicom. Powodzenia!